Rosja blokuje eksport żywności z Ukrainy, co powoduje braki żywności wśród ludzi w wielu krajach importujących żywność oraz wzrost cen żywności. Wzrost cen produktów rolnych oraz surowców energetycznych sprawił, że ludzie wydają więcej na żywność oraz ogrzewanie i inne niezbędne usługi, a mniej swojego budżetu przeznaczają na inne wydatki: wymiana sprzętu, nowy samochód, odzież. Z drugiej strony wyższe ceny surowców powodują większe zainteresowanie inwestycjami w te obszary, co w dłuższym terminie będzie powodować obniżenie lub chociaż stabilizację cen surowców. Agresja Rosji na Ukrainę ma i nadal będzie mieć konsekwencje nie tylko dla atakowanej Ukrainy czy agresywnej Rosji, ale także dla całej społeczności międzynarodowej. Taką opinię wygłosił szef Banku Anglii, Andrew Bailey. Zdaniem Andrew Bailey'ego cały świat będzie musiał zmierzyć się z, jak to ujął, apokaliptycznymi konsekwencjami, które przyniosą rosnące ceny żywności na światowych rynkach. Według szefa Banku Anglii za gwałtowny wzrost cen żywności odpowiada obecnie wojna między Rosją a Ukrainą.